Jest trochę grafiki, e, która powstawała na przestrzeni wielu, wielu lat. Są plakaty, są e, takie e, bardziej e, użytkowe niektóre prace, e, ale równocześnie e, jest, i nie da się ukryć, jest jazz wszędzie. Ja myślę, że z każdego tego, e, z każdej tej grafiki.
Chciałem to, chciałem to ukryć, ukrywałem to przez lata, ale nie dało się. Jest to miejsce, gdzie jest pełno muzyki i to, i to fajnej muzyki. Myślę, że ten pomysł, o którym przed chwilą żeśmy mówili, Jerzego Batyckiego, żeby umiejscowić to w centrum handlowym, jest naprawdę mocny i uważam, że robi genialną robotę, że w tym takim komercyjnym miejscu do szpiku kości nagle możemy przystanąć i zadumać się i zastanowić trochę nad życiem. Że pan Jerzy jest archaniołem jazzu i wykonałem mu taki stosowny graficzkę. Archanioł jazzu Jerzy Batycki. Przekazuje, co prawda e, kapituła była jednoosobowa, ale, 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 ale ta kapituła się... Znaczy z kaligrafią wszystko jest pokrewne, bo kaligrafia wynika z ekspresji ciała e, człowieka i to jest absolutnie naturalne, tak jak naturalna jest muzyka. E, myślę, że tu są pewne analogie e, z dźwiękiem, z modelowaniem dźwięku, z, z uzyskiwaniem dźwięku, a z rysowaniem czy malowaniem na papierze, czy na jakimkolwiek innym nośniku. To są na pewno... To, to, to wszystko jest związane z ciałem i jednocześnie to jest takie najbardziej pierwotne i proste i jednocześnie intymne. No, jak ktoś gra na instrumencie, to jest instrument i on. Ta intymność jest ważna. W dzisiejszym świecie, gdzie nie ma intymności, wydaje mi się, że takie, takie przestrzenie, gdzie człowiek jest sam na sam z czymś, będą coraz bardziej istotne i tego się trzeba trzymać.
W głowie same wióry! Chcę być pomnikiem kultury! Dużo chcę wiedzieć, a serce mieć wielkie, jak niedźwiedź lub inny dziki stwór. Dotknąć głową chmur! Chcę mieć zęby spiczaste i zjadać i zajadać się ciastem, uszy karmić jazzem.
By ujarzmić wewnętrzne zwierzę, bo we mnie jest jazz. Więc wszystko już jest.
You can be cool and cool can be hot, and each can be buff, but hot or cool man, jazz is jazz. Louis Armstrong.
Bo we mnie jest jazz.
Ja tutaj prosta analogia z kaligrafią chińską czy japońską. To jest po prostu skumulowanie energii i kaligraf po prostu wyrzuca z siebie w danym momencie tą energię i tworzy te znaki, które są jednorazowe, a jednocześnie komunikują jakby podobne treści. W tym sensie, że kaligrafia jest jakoś, kaligrafia w ogóle jest powtarzalna. Jak weźmiemy taką kaligrafię europejską, łacińską, no to ona polegała na pewnej powtarzalności. W japońskiej kaligrafii czy w chińskiej te, ten, ten gest człowieka, te znaki są podobnie, natomiast są trochę inne. I ja jestem bliżej właśnie takiego pojmowania, Anglicy na to e, pisania czy kaligrafowania. E, Anglicy to nazywają handwritten, czyli rodzaj ekspresyjnej litery, która w zasadzie jest niepowtarzalna, no bo litera A, nawet jak tutaj widzimy na moich pracach, ona jest bardzo często inna, ale wiemy, że to jest litera A. Ona przyjmuje różne formy, natomiast dalej jest literą A. I to też jest ciekawe i zabawne w tym wszystkim, że ta wielość form, która niesie, niesie te same, może nieść te same albo podobne treści, czyli chcę powiedzieć, że precyzyjnie komunikuje, natomiast jest trochę inna w formie. To jest interesujące i właśnie tą, tą przestrzeń badam.